Zaczęliśmy 20 lat temu, szkoła powstała w 1995 roku w małym miasteczku niedaleko Radomia, w Zwoleniu, i od tamtego czasu pracujemy, uczymy dzieci, młodzież i osoby dorosłe. Uczymy w Zwoleniu, w Pionkach, w Kozienicach, tu w Radomiu mamy 3 oddziały, też w Iłży, w Jedlni Letnisko i niebawem myślę, że pojawią się kolejne.
Warto się uczyć angielskiego, bo jak się postanowi pojechać do Anglii, to trzeba umieć język, żeby porozumiewać się z Anglikami.
Opłaca się uczyć angielskiego, bo w każdym kraju można się porozumieć językiem angielskim.
My ludzie mamy to do siebie, że uczymy się rzeczy bardzo szybko i bardzo skutecznie, jeśli tylko mamy ku temu jakikolwiek powód. Dla dzieci najlepszym powodem jest zabawa.
So what's this?
Logo!
Perfect!
Jest to nauka poprzez zabawę przede wszystkim. Nie przywiążemy dzieci do krzeseł na całą godzinę. Biegamy, skaczemy, śpiewamy piosenki. W ten sposób dzieci dużo szybciej się uczą.
We answer the question. This was number 2, yes? So we can...
Mówię do nich cały czas po angielsku, żeby oswoili się z tym językiem i żeby wiedzieli, że nawet jeśli nie umieją nic powiedzieć, to zrozumieją wszystko.
Tutaj w English College uczą też native speakerzy, czyli nauczyciele z Wielkiej Brytanii, z USA, z Kanady, nawet z Australii, Nowej Zelandii.
It's a great school. I think it's a great system having the Polish teacher and an English teacher. And in my lessons we really get to practice like practical communication. Students get used to real English.
Mamy w swojej ofercie również zajęcia indywidualne. Te głównie kierujemy dla tych osób, które mają bardzo konkretne potrzeby językowe, na przykład bardzo szybko potrzebują przygotować się do egzaminów, do certyfikatów, do wyjazdów zagranicznych. Postęp w metodologii nauczania języków obcych jest bardzo duży. Dzisiaj mamy fantastyczne narzędzia. Dzisiaj mamy komputery, programy komputerowe, tablice interaktywne, projektory. Ta nauka jest o wiele łatwiejsza i na pewno o wiele przyjemniejsza niż z czarno-białych książek, z których my się jeszcze kiedyś uczyliśmy.
Myślę, że z dziećmi pracuje się fajnie, ale wymaga to od takiego dużego zaangażowania, przygotowania zajęć, szybkiej, szybkiej zmiany. Dorośli wiedzą, że chcą się nauczyć, są zmotywowani, przychodzą, uczą się, odrabiają prace domowe, jest wesoło i z tymi, i z tymi jest fajnie. Natomiast jest to zupełnie inny rodzaj zajęć.
Ta szkoła, ponieważ ja myślę, że przede wszystkim oferuje zajęcia z tak fantastycznymi lektorami, jak na przykład nasza pani Gosia, a dodatkowo z native speakerami, co też dają bardzo dużo, dlatego że tam już bez żadnych, można powiedzieć, dodatkowych pomocy musimy się dogadać dokładnie w tym właśnie języku.
Język angielski praktycznie stał się naszym drugim językiem. On już przestał być językiem obcym. Jest wszechobecny w internecie, w reklamie, w telewizji. Dzisiaj swobodnie podróżujemy po całym świecie bez języka, jak to powiedział Antoni Czechow, człowiek czuje się gorzej niż bez paszportu, prawda? Zawsze w czerwcu zapraszamy naszych uczniów do zapisów na kontynuację na kolejny rok szkolny. W tej chwili można skorzystać z promocji darmowych podręczników, ale to, co najważniejsze i co przygotowaliśmy na 20-lecie English College, zapisując się w czerwcu na kontynuację na następny rok szkolny, każdy z naszych uczniów będzie mógł otrzymać bezpłatnie międzynarodowy certyfikat językowy i w ten sposób uzyskać formalne kwalifikacje językowe.